No to proszę Państwa, ohayo gozaimasu. Life of Maciek do mnie dołączył.
Dziękuję bardzo.
Żółwik.
Boom! Dzisiaj na tym się wspinałem. To do dzisiaj o tym wspominamy. Z tym kumplem. Niesamowite przeżycie. I teraz to jest taka epicka przygoda, stary. Przecież szliśmy stamtąd, zobacz to. Nawet już nie widać tego. Widać kawałek tego sana, ale to jest surreal.
To <laughs> jak się czujesz, że to jest zmęczony, czy to jeszcze byś poszedł sobie na spacer?
Dwa razy myślałem, że umrę. <laughs> Z odmrożenia. Strasznie było, to była masakra. Serce wali, wszystko wali.
Miałem pod koniec takie stany, że już nie wiedziałem, czy umieram, czy nie. W sensie takie jakby takie wyczerpanie, że moje ciało już tak wiesz, przedśmiertelny skurcz taki wydaje po prostu, <laughs> że mamy te ostatnie 5%, dajmy z siebie wszystko.
No. Idziesz, bo idziesz, nie?
O to właśnie chodzi, wspinasz się przez całą noc po to, że jak nadejdzie dzień, masz niespodziankę po prostu i jest taki...
To jest ten trail.
Na górze góry Fuji jest taka trasa spacerowa, że możesz obejść całą górę Fuji i zobaczyć Japonię ze wszystkich kierunków. Patrzcie, spotkaliśmy... Jak masz na imię?
Eryk.
Eryk.
No.
Spotkaliśmy Eryka, który domyślam się, że ogląda, bo mnie zaczepił.
Super fan vlogów z Japonii.
A dziękuję bardzo.
Z innej beczki też.
<laughs> Tutaj dochodzimy do miejsca, gdzie jest taki główny szlak wspinaczkowy na górę Fuji, którego nie braliśmy. To on jest bardzo popularny i zawsze jest duża kolejka ludzi wchodzących na górę, więc jeśli macie wybór, to może lepiej go uniknąć, bo to jest taki no mainstream. Nasz był dużo bardziej hardkorowy niż to, co się idzie. Oni idą po gładkiej drodze cały czas.
Smak zwycięstwa?
No.
Smak zwycięstwa to będzie, jak do Ikinari Steak pójdziemy.
No, to będzie smak zwycięstwa, to prawda. Marzę o tym bardziej niż masażu stóp. A moje stopy prawie odpadają w tym momencie. <laughs> Tylko usta i wąs, tylko wąs.
Kasia dołączyła do nas. Nie była na wschód. Czemu? Bo już byłaś.
Nie byłam na wschodzie, bo już byłam dwa razy na wschodzie słońca i nie chciałam siedzieć w mrozie, bo wiem, że to jest najgorsza część.
Jak się spało w chatce na stacji?
Nie spała się.
<laughs> Beznadziejna.
No.
6000 jenów kosztuje tyle co taki
No, za taki drewniany
kawałek podłogi.
kawałek podłogi z srebrnym takim materacem do kempingu, tylko że taki najgorszy, taki mega cienki.
No.
Taki najgorszy.
To tyle kosztuje, co nawet taki średniej klasy hotel czasem.
No.
No, może trochę mniej, ale ciężko się wstaje, co?
O Jezus, jeszcze te kamienie w tyłku to już w ogóle.
Oh. Dookoła topu góry Fuji jest taka trasa spacerowa, można sobie zobaczyć we wszystkie strony widoki. I ona już jest taka niewspinaczkowa, tylko tak się idzie praktycznie po płaskim, więc miły finish wszystkiego, więc zrobimy sobie kółeczko, zanim zejdziemy. Można sobie również obejrzeć krater, bo Fuji to jest wulkan, no w sumie to jest dość oczywiste, ale no jest krater, w sensie w środku, po środku. No.
Dobra, to założę.
Niesamowite to jest, że jesteśmy nad chmurami cały czas. Nigdy nie myślałem, że chmury są na konkretnej wysokości. Zawsze się wydaje, że są po prostu na niebie. I tak, teraz leżę. Próbuję leżeć. Jestem diabelsko zmęczony. Nie spałem całą noc, tylko szedłem. Każdy ruch jest tak bolesny po prostu. A to jeszcze trzeba pozwiedzać. Kasia w chmurach. Kasia chodzi z głową w chmurach ostatnio.
Mam brata też.
No.
Cała ta przygoda to jest najdłuższa sesja cardio w moim życiu. Jakieś, nie wiem, 30 godzin podwyższonego tętna, jeszcze połączonego z tym rzadszym powietrzem na wysokości. Oh. VO2 max. To jest najwyższy punkt góry Fuji i jednocześnie najwyższy punkt Japonii.
6 metrów.
3776 metrów. No dobrze, to się udało. Okej, pozbyliśmy się wody, nagraliśmy zakończenie do filmu o wspinaczce. Możemy stąd iść w końcu. Już wyżej się nie da, stąd jest tylko w dół. Dobra, zaczynamy schodzić w dół. Zejście w dół jest trochę niebezpieczne, bo jest strasznie dużo pyłu, się sypie i można się przejechać na takim piasku, więc tego nie będę kręcił, bo nie chcę mieć jednej ręki zajętej. Muszę się wytłumaczyć przed wami w ogóle. Następne 2 godziny mojego życia nie będą udokumentowane, to jest bardzo niekomfortowe. Ale będziemy się iść w maseczkach, żeby się nie nawdychać tego. Albo dobra, nagram telefonem. No pikuś, tylko dostać się tam. Zejście jest mordercze, to jest okropne po prostu. To jest... Już nie wiem po prostu. Nie wiem, jak się nazywam. No zeszliśmy do tej piątej stacji, ale to jest... Nawet nie mam żartu, jestem tak zniszczony. Nie wiem, czy było <laughs> warto. Jest... Przeszedłem tyle poziomów w ogóle zmęczenia. Teraz jestem w fazie otępienia. No i tak mniej więcej wygląda wyprawa na górę Fuji. Piękne przeżycie, bardzo duży wysiłek fizyczny, nawet sama ta trasa wspinaczkowa, te ostatnich parę godzin dla nas, ta, która jest właściwą wspinaczką dla większości, nawet ona jest wymagająca, więc należy się dobrze przygotować. Nie polecałbym tego osobom bez jakiejkolwiek kondycji fizycznej. Wiadomo, że nie trzeba być wyczynowcem, ale warto być przygotowanym. Trzeba mieć koniecznie dobry sprzęt, rzeczy na zimę bardzo ciepłe, ponieważ bardzo zimno się tam robi. Ja miałem na szczycie na sobie więcej warstw niż na Grenlandii tak naprawdę. Do tego też pamiętajcie, że w górze Fuji bardzo ważny jest jej ikoniczny wygląd i kształt.
A tego kształtu nie zobaczycie, będąc na górze Fuji, więc tak naprawdę najbardziej takie japońskie widoki nie są na górze Fuji, tylko na przykład na jednej z innych sąsiadujących gór, na przykład z Hakone albo Ariake. Jest w Japonii bardzo dużo miejsc, które konkurują ze sobą o miano tego najlepszego punktu widokowego na górę Fuji i są to paradoksalnie miejsca oferujące chyba bardziej taki klasycznie japoński widok niż samo bycie na szczycie, ale oczywiście bycie na szczycie to prawdziwa magia i świadomość pokonania całej wysokości Japonii w ciągu kilku dni powoduje, że jestem bardzo dumny. Czy warto wejść na górę Fuji? Warto, no w sensie nie mam tu żadnej puenty, po prostu warto.